Cześć kochani, z tej strony Agnieszka. Pozdrawiam Was bardzo ciepło z naszej ziemi obiecanej. Mamy ostatni tydzień czerwca. Nie wiem, kiedy ten miesiąc zleciał. Ja przepadam za czerwcem, przepadam też za majem. Maj już jest dawno za nami, a czerwiec chyli się ku końcowi. Nie wiem, kiedy to się wydarzyło, dlatego też staramy się każdy dzień celebrować w naszym letnim salonie, przy posiłkach, przy kawach, przy ciasteczkach, różnych deserach, spotykając się z naszymi bliskimi. I o tym chciałam, aby był ten odcinek. O tym, w jaki sposób serwujemy im te deserki, grille, obiady, kawy, herbaty, tak żeby tą prozę życia troszkę upiększyć. Więc dzisiejszy odcinek będzie w trzech odsłonach. Taka aranżacja tego, w jaki sposób spędzam czas z bliską mi koleżanką, przyjaciółką na kawie, herbacie i jak to wtedy dekoruję. W jaki sposób gościmy naszych bliskich na grillu, tak aby zwykłe papierowe talerzyki nie zagościły na naszym stole. I też w jaki sposób jemy obiady we dwójkę, czy czasami w czwórkę, kiedy przychodzą bliscy rodzice. Kochani, zapraszam Was do tego odcinka. Mam nadzieję, że się zainspirujecie, a przynajmniej złapiecie chwilę oddechu, może właśnie z kubkiem herbaty. Zapraszam. Pierwszy zestaw, pierwszy set, o którym chciałabym Wam opowiedzieć, to jest serwis kawowy moich rodziców. Dostali go jako prezent ślubny ponad 50 lat temu. Przez wiele lat w naszym domu był traktowany troszkę jako takie sakrum, czyli stał gdzieś za szkłem i nie można było go używać, bo przecież się coś może stłuc. Ale podjęłam wyzwanie, stwierdziłam, że może nie na co dzień, może powiedzmy od święta, ale chciałabym używać tego zestawu, ponieważ jest przepiękny, jest cudowną pamiątką po mojej mamie. Tak więc, kiedy teraz w te wakacje będę gościła dziewczynę u mnie na jakiejś kawie, herbacie, będę proponowała im właśnie napoje z tych filiżanek. Dawidowi nie proponuję, ponieważ szkopuł jest w tym, że te filiżanki mają po około 150 ml, a Dawid lubi pić herbaty, kawy z dużych kubków. Tak więc nie będę go uszczęśliwiała na siłę. Historia też z tym serwisem jest taka, dlaczego chciałam zacząć go używać, ponieważ kiedy przez lata mieszkaliśmy w Anglii, zdarzyło mi się być kilkukrotnie na takich typowych angielskich garden party, gdzie panie piekły typowe brytyjskie ciasta, ciasteczka i podawały je właśnie na talerzykach i do tych zestawów były też oczywiście herbaty, kawy w filiżankach ze starej chińskiej porcelany. Bardzo często nie do pary, ale były przepiękne i bardzo często oczywiście w jakieś takie wzory kwiatowe. Anglia dla mnie też kojarzy się z takim florystycznym Naznaczeniem w dekoratorstwie i bardzo często te filiżanki takie były. Tak więc wracając do Polski stwierdziłam, że taką zwykłą herbatę z bliską mi przyjaciółką wypiję po prostu z pięknego zestawu. Troszkę właśnie z myślą o mojej mamie, a troszkę wspominając bardzo dobre czasy z Anglii. Okej, to był pierwszy zestaw, a teraz zapraszam Was do kolejnego. Druga odsłona to pora obiadowa i stół przygotowany dla nas dwojga. Prosta zastawa, pamiętająca jeszcze czasy, kiedy mieszkaliśmy w Anglii. Jeden z naszych ulubionych sklepów jest też spotykany tutaj w Polsce, ale nie będziemy robili reklamy. Białe talerze, białe miski na zupę lub sałatę. Do tego szkło, które pamięta jeszcze młodość moich rodziców. Kilka tych szklaneczek nam się już wytłukło, tak więc z tymi faktycznie obchodzę się bardzo delikatnie. Mamy też karawkę, która w czasach młodości moich rodziców służyła im do mocniejszych trunków. My używamy jej do wody, ale też faktycznie, jeżeli tylko we dwójkę się spotykamy, jemy, no bo przy większej ilości to ta pojemność jest zbyt mała. Z takich detali dekoracji mamy groszek pachnący. To jest ten kwiat, te kwiaty, które urzekły mnie w tym sezonie bardzo mocno. To jest moje odkrycie. Ja wiem, że ono kwitnie i jest w ogrodach naszych babć od wieków. No ale ja nie miałam nigdy wcześniej ogrodu. Cieszę się nim od niespełna 2 lat. To jest drugi sezon i pierwszy sezon tego groszku w naszym ogrodzie. Jest fantastyczny. Jakaś świeca, zresztą dostaliśmy ją od naszych przyjaciół, jabłuszkowa. Czasami je palimy, czasami są tylko jako dekoracje. I dekoracją tego stołu stał się też ten tiul różowy, tak żeby mocniej troszkę zaakcentować tutaj tą przestrzeń. Normalnie używamy takich tiuli do sesji zdjęciowych, a tutaj wykorzystamy jako taki nieformalny obrus. Celowo nie jest prosto rozłożony, jest pofałdowany, zagnieciony, ponieważ warunki ogrodowe nie są idealnymi warunkami. Nie będziemy tego udawać, jakiś robak tutaj mi chodzi. I myślę, że idealnie pasuje do tego ciepłego letniego klimatu. Tak więc teraz pokażę Wam kilka zbliżeń i przejdziemy za chwilkę do odsłony numer 3. Trzecia, ostatnia odsłona zastawy stołowej. Zastawa to takie ironiczne i celowe tutaj sformułowanie. Dlaczego? Dlatego, że poza sztućcami, które są prawdziwe z naszej szuflady, nie żadne drewniane, nie daj Boże plastikowe, to zastawę tworzą papierowe talerzyki. Oczywiście są dla mnie wyjątkowe, ponieważ mają ciekawe wzory, ciekawe kolory i tworzą bardzo piękną, spójną całość. Nie używam drewnianych sztućców, ponieważ nie lubię tego posmaku w ustach. On zostawia taki posmak, a plastikowych oczywiście nie używam, dlatego że są absolutnie nieekologiczne. Tak więc sztućce wrzucamy później z jakimiś miskami czy pojemnikami na wodę do zmywarki. Tak więc talerzyki, kubki są papierowe i w jakichś miskach pasujących do zestawu serwujemy sałatki, czy jakieś owoce, ciasto też, jeżeli jakieś jest, czy słodycze. To wszystko. Ach, zapomniałabym, słuchajcie. Kociołek. Taki maluteńki kociołek, który odziedziczyliśmy po poprzednich właścicielach. W tym pięknym takim kolorze pasującym, myślę, idealnie do kubków. Służy nam ten kociołek za cukiernicę właśnie podczas takich imprez. Do tego zestawu dodałam ponownie obrus z tiulu. Nasi znajomi, którzy byli ostatnio na grillu, zauważą na pewno, że tego tiulu nie było. Okej, będzie na następnym. Spodobał mi się bardzo. Nieformalny, a dodaje takiego animuszu do tej zastawy. I fajny efekt. Za chwilkę pokażę Wam kilka zbliżeń i będę się powoli z Wami żegnała. Okej. Słuchajcie, trzy odsłony tego, jak można udekorować stół w tym letnim sezonie w ogrodzie, na tarasie, gdzieś na Waszych działkach, które macie. Właśnie nie w domu, tylko na zewnątrz. Dajcie znać w komentarzach, czy podobał Wam się ten odcinek, jak Wy spędzacie czas na zewnątrz, przy stole z bliskimi, czy to raczej forma minimalistyczna, czy lubicie udekorować mocniej stoły i jak spędzacie czas właśnie na dworze. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za Wasze kciuki w górę. Naprawdę lubię te momenty, kiedy widzę kolejny i lubię bardzo Wasze komentarze. Lubię te interakcje, które tworzymy wspólnie. I jak zawsze witam nowych subskrybentów. Mam nadzieję, że dobrze się będziecie czuli na naszym kanale. Pozdrawiam razem z Dawidem, który jest dzisiaj takim cichym bohaterem tego odcinka. On tutaj jest w ogrodzie, no ale na tych ujęciach go nie zobaczycie. Miejcie się dobrze. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Pycha.